Siemaneczko, właśnie szykujemy się na wyjazd. Gdzie lecimy, później zobaczycie. Pierwszy przystanek za nami. Zjedliśmy sobie na Orlenie. Jedzonko było bardzo smaczne. dwanaście złotych za jajeczniczkę, świeżą bułeczkę. Masełko, kawusia pięć złotych z kremem brûlée, bardzo dobra, polecam. I lecimy dalej.
Nic nie jedzie.
No to lecimy z tym bobrem. Płyniecie pod prąd. Pięknie. Sobie dają radę. I płyniemy sobie. Rodzinnie. Mati, jak wrażenia? Pierwszy raz w kajaku? Jesteśmy na kajaczkach, płyniemy sobie, pogoda jest piękna. Nurt całkiem, całkiem. Nie jest tak spokojnie, trochę trzeba powiosłować, ale jest ekstra. Nasi rodzice wysunęli się na prowadzenie. Mistrzowie kajakarstwa. Także polecamy Wam serdecznie. Tęczowe spływy kropka p l. Poprzek. Cali i zdrowi jesteśmy na brzegu. Tutaj kajakiem byłoby super. Przyjechaliśmy na zaporę. Mamy e, Nadleśnictwo Lwówek Śląski.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we Don't make us who we are.
I kolejna atrakcja przed nami. Przepiękne ogrody japońskie. Zaczynamy zwiedzanie. I w lewo. W lewo pan powiedział. Jesteśmy wreszcie w miejscu docelowym, czyli w Kalevali, lapońskiej wiosce położonej w Polsce. Zakochałam się od razu, jak zobaczyłam w internecie i stwierdziłam, że musimy koniecznie tutaj kiedyś przyjechać. Znajdujemy się w Borowicach. Proszę bardzo, jak wygląda namiot od środka. Jest kominek, można się ugrzać. Śpimy na materacach. W takim domku mieszczą się cztery osoby. I zobaczcie na ten widok. Beztroska. Można nacieszyć oczy. Cisza i spokój. I coś, co tygryski lubią najbardziej. Jest pieseł, jest zabawa. Załapaliśmy się na taki piękny zachód słońca. Szybka partyjka w karty i skandynawskie kręgle. I zaczynamy Tour de Kalevala, czyli sauna. Proszę bardzo. Fajna jest ta sauna, bo tutaj wszystko widać, co się dzieje na zewnątrz. I oczywiście vice versa. A po saunie koniecznie trzeba się schłodzić. Przed wami dwa najprawdziwsze morsy. Radość wypisana na twarzy. Czterdziestostopniowy upał to może i ja bym się skusiła. Przejdźmy do clou każdej wyprawy, czyli łazienka. Tutaj przestronna, z umywalką, można wózkiem sobie wjechać z dzieckiem. Tutaj mamy sam kibelek, gdyby tamta część była zajęta. I prysznice, dywanik pod nogi, umywaleczki. A tutaj, tak jak przystało na Finlandię, śniadanko w przedsionku sauny.
Przepyszne lody, które można zjeść na miejscu i przemiła pani właścicielka. No zobaczcie, jak tu pięknie. Czego chcieć więcej? I tutaj mamy pokój zabaw. Tam dalej toalety. Chyba jedna z największych atrakcji, czyli renifery.
Ale ich nie wypuszczałem, bo jakieś tu psy latały wokół.
Uważajcie na minki.
Te pa palce razem. Palce muszą być razem, nie? Taka uwaga.
Sven, dzień dobry.
Sven Halawał. Chodzą gdzieś na taki ala spacer, czy nie? Tylko tu w ogrodzie.
My chodzimy z nimi tutaj na uprząż za tamtą działkę, ale wyrwać, wyjąć.
Aha.
Tak, bo to po prostu.
Kolejny przystanek to świątynia Wang. Chodźcie zobaczyć razem z nami kaskadę Myia. Ten, kto uważa, że ta woda była ciepła, grubo się myli. Halina, jak ja mam stąd zejść? Ratuj, kobieto. Wracamy już z naszego weekendowego wypadu w Karkonosze. Było bardzo fajnie, pogoda dopasowała idealnie. Fajna atrakcja w drodze do e, lapońskiej wioski, czyli te kajaki. Rodzicom na pewno się przypomniały czasy młodości. Mati pierwszy raz też był na kajaku.
Nie utopiłem się.
Żyje, ma się całkiem dobrze.
Kajaka też nie utopiłem.
Kajak też ma się dobrze, a i kapok nawet się nie porwał.
Wiosła nie zgubiłem.
Wiosła nie zgubił, tak. Brawo Mati, tak. Polecamy wam serdecznie takie wypady. Szkoda, że nie dało się na dłużej, tylko weekend wchodził w grę. Ale fajnie tak czasami nawet z rodzicami wyjechać. Pamiętajcie o tym, żeby klikać w dzwoneczek i zasubskrybować kanał, wtedy będziecie na bieżąco. Mam nadzieję, że będzie się pojawiało więcej takich filmów, aczkolwiek pandemia mocno ograniczyła nasze wyjazdy, ale mamy nadzieję, że już niedługo wszystko zostanie nadrobione. Cześć!
Przystanki naszej wycieczki to Tęczowe Spływy, Zapora Pilichowice, Mała Japonia, Kalevala, Świątynia Wang i Kaskada Myia. Do zobaczenia na kolejnej odprawie!